Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie na otwarciu ofert w postępowaniu na przebudowę ulicy Bankowej w Komorowie. Przed otwarciem ofert informuję, że zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie tego zamówienia kwotę w wysokości 1 390 000 złotych brutto. Przechodzimy teraz do etapu otwarcia ofert. W terminie przeznaczonym na składanie ofert, to jest do dnia dzisiejszego do godziny 10, wpłynęła tylko jedna oferta. Jest zapieczętowana. <clears throat> Będziemy ją otwierać. Dobrze, proszę Państwa, oferta została złożona przez wykonawcę Falbruk spółka z o.o. Warszawa, ulica Sarabandy 42. Oferta została złożona na wartość brutto 1 323 480 zł. Kryterium drugim wykonawca gwarantuje 60 miesięcy właśnie gwarancji zamawiającemu. Termin wykonania zgodnie z CIF, warunki płatności, oferta podpisana. No i to tyle. To była jedna oferta w tym postępowaniu, także bardzo dziękuję Państwu za wzięcie udziału. Zapraszam do brania udziału w kolejnych postępowaniach. Dziękuję. Do widzenia.